Witam na moim kanale. Chciałem się przedstawić
Mam na imię Piotr Król.
i podzielić się z Wami moim pomysłem na przedstawienie mojej firmy, moich prac i, i nad rozwojem kanału. E, mam nadzieję, że mi w tym pomożecie. Mam kilka pomysłów, w sensie mam straszny bałagan. Za dużo rzeczy wziąłem na głowę. E, prowadzenie firmy, bycie rodzicem, e, budowa, rozbudowa. I mam nadzieję, że z Waszą pomocą gdzieś tam ogarnę ten bałagan, który mi przez to wszystko powstał i podzielę się z Wami jakimiś moimi pomysłami, rozwiązaniami na obróbkę drewna. Ogólnie zawodowo zajmuję się cyklinowaniem, układaniem podłóg, schodów. No i chciałem powoli rozpocząć produkcję schodów, mebli i przede wszystkim ogarnąć otoczenie, warsztat, przygotować się do pracy. Także trzymajcie się.